Buongiorno! Nieraz już w tym podcaście mówiłam Wam, jak sprawić, by nauka była skuteczna i jednocześnie przyjemna. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy o jeszcze jednej bardzo ważnej cesze, a mianowicie o elastyczności w nauce. Przed Tobą 124 odcinek podcastu Oltremare Włoski przy kawie. Ja nazywam się Antonina Jasnorzewska i bardzo się cieszę, że się spotykamy. Dzisiejszy odcinek poświęcamy elastyczności, a to dlatego, że uważam, że jest ona bardzo ważna i czasami uświadomienie sobie tego, że nie zawsze będzie tak, jak zaplanowaliśmy, że musimy się troszkę dopasować do okoliczności, do sytuacji, bardzo nam pomoże i być może zdejmie z nas taką presję, że zawsze wszystko musi być perfekcyjne i idealne. Tak może być tylko, nie wiem, w jakichś takich idealnych planach, rzeczywistość często jest inna i ta elastyczność rzeczywiście bardzo, bardzo się przydaje. W związku z tym w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o tej elastyczności w trzech wymiarach. Przede wszystkim zaczniemy od czasu i elastyczności, później o elastyczności w samej nauce i o tym, że czasem trzeba zrobić krok w tył, by móc zrobić dwa kroki naprzód. I trzeci wymiar tej elastyczności będzie dotyczył samego już mówienia po włosku. Więc niejako uprzedziłam Was już, jak tej elastyczności się przyjrzymy i zapraszam Was serdecznie na ten dzisiejszy odcinek, bo myślę, że zdejmie z Was taką presję tego, że ta nauka musi wyglądać w ten, a nie inny sposób. Mamy metody, macie nie jeden odcinek o tym tu w podcaście, co zrobić, by ta nauka rzeczywiście była skuteczna i przyjemna. I planowanie jest też takim właśnie czymś, co nam bardzo, bardzo pomaga w nauce. Natomiast przy tym wszystkim właśnie trzeba też pamiętać, że jest życie, że jest rzeczywistość i ta elastyczność bardzo się przydaje. Zacznijmy od czasu i elastyczności. To dlatego, żeby sobie tak uświadomić, że jasne, planowanie, zaplanowanie tego włoskiego, żeby włączyć go do swojej rzeczywistości jest bardzo ważne. Zawsze zachęcam do tego, żeby zastanowić się, jak można wpleść ten włoski po prostu w codzienność tak przy okazji, czyli nie wiem, sprzątając słuchacie podcastu, być może właśnie się tak dzieje, albo idziecie na spacer, cokolwiek, tak? W sensie tak, żeby to było coś Dołączacie to już do czynności, którą i tak robicie, i ten włoski zaczyna się pojawiać. Czy to właśnie w formie podcastu, czy włoskiej playlisty. Po prostu przy okazji pojawia się w waszym życiu, tak żeby oswajać się i osłuchiwać z tym językiem. Bardzo ważne jest też zaplanowanie jakiegoś takiego konkretnego dnia na ten włoski, 15-20 minut. Być może macie taką możliwość, żeby raz czy dwa w tygodniu zaplanować sobie nawet godzinę. I to nam na pewno bardzo ułatwia pójście naprzód z nauką języka. Natomiast elastyczność, o której dziś powiem, zakłada to, że czasem może coś pójść nie po naszej myśli, że być może akurat tego dnia, którego sobie zaplanowaliście, to nie wyjdzie i to nie dlatego, że po prostu wam się nie chce, tylko rzeczywistość i taki był zbieg okoliczności różnych sytuacji, że nie macie na to możliwości i to jest okej. I warto sobie pomyśleć, że będą takie okresy w waszej nauce języka włoskiego, kiedy będziecie to robić bardzo intensywnie. Na przykład wybierzecie się na tak zwane vacanza studio, czyli na przykład na 2 tygodnie gdzieś w jakimś małym miasteczku. Tropea się do tego wspaniale, wspaniale <laughs> nadaje, ale może być to jakiekolwiek inne miasteczko i będziecie przez 2 tygodnie we włoskiej szkółce szkolić wasz język, otworzycie się i zaczniecie mówić i to będzie taki bardzo intensywny okres, a potem nastąpi okres, kiedy będziecie mogli z tym włoskim mieć jedno spotkanie w tygodniu, czy to samemu, na przykład przy książce Przepis na włoski, albo mając jakieś zajęcia lub ucząc się z moim wideokursem Włoski Start. To jest po prostu bardzo naturalne, że te okresy, gdzie ta intensywność nauki jest różna, będą się przeplatały i warto mieć do tego takie elastyczne podejście. Bardzo lubię planować, ja również planuję różne rzeczy i rzeczywiście to pomaga mi jakoś tam realizować te cele i to jest bardzo ważne. Natomiast zawsze gdzieś warto mieć z tyłu głowy to, żeby się elastycznie dopasować do tych możliwości, które mamy, do rzeczywistości, która nas otacza, bo jeśli nie będziemy mieć takiego podejścia, to może się okazać, że niezrealizowanie planu w 100% spowoduje u nas frustrację, a pamiętajmy, że zrealizowanie planu nawet w 70 czy 80% to już jest naprawdę bardzo duży sukces. Dobra, to była nasza pierwsza elastyczność. Druga elastyczność drugie to nasze elastyczne podejście będzie dotyczyło zagadnień. Zagadnień gramatycznych czy leksykalnych, czyli tych dotyczących słownictwa, które poznajecie w nauce, ucząc się języka włoskiego.
I jest jedna bardzo ważna rzecz. To znaczy, to nie jest tak, że już jak raz mieliście na przykład czas przeszły, passato prossimo, to już raz go mieliście, nauczyliście się i to jest koniec. Bardzo ważne w nauce są te powroty, powtórki, spojrzenie na coś jeszcze raz. Bardzo często okaże się, że gdy dodamy jeszcze do naszej nauki kolejne elementy, które się pojawią, na przykład w przypadku czasu przeszłego, może on się pojawić w towarzystwie zaimków dopełnienia bliższego, to są te wszystkie to, go, ją, ich i tak dalej, to będziemy musieli dodać jeszcze element do tej naszej wiedzy, którą mamy o czasie przeszłym. I nie warto czasem się wzbraniać przed tym, że jeśli idziemy dalej z nauką i w pewnym momencie orientujemy się, że temat, który już przerabialiśmy, nie czujemy się po prostu w nim pewnie, to nie warto jakby myśleć, o nie, przecież ja już to miałam, czy miałem, no i znowu muszę do tego wracać, nic nie pamiętam. To jakby na pewno coś pamiętasz, to jest po pierwsze. Po drugie, wydarzyły się po drodze kolejne elementy i te powroty są bardzo naturalne. Ja pamiętam, że w trakcie mojej przygody z językiem włoskim, ona nadal trwa, <laughs> języka uczymy się całe życie, ale wracając do tych powiedzmy początków, czy gdzieś, gdzie byłam średnio zaawansowana, to pamiętam, że takim tematem, który cały czas wracał, ja się bardzo denerwowałam, że ja nie potrafię tego tak raz a dobrze opanować, były zaimki. Zaimki dopełnienia bliższego i zaimki dopełnienia dalszego. Ja wiem, że te gramatyczne nazwy są czasem straszne, po włosku są to pronomi diretti i indiretti. Jeśli ty, moja droga słuchaczko czy słuchaczu, właśnie się z nimi mierzysz, to ja też stoczyłam bój z tymi <laughs> zaimkami i miałam wrażenie, że szłam już dalej z bardzo, bardzo dużo bardziej zaawansowanymi tematami teoretycznie, a to cały czas wracało, cały czas gdzieś musiałam wracać do tego tematu, bo okazywało się, że to nie jest takie oczywiste. Bo okazuje się, że to, co nam pomaga na samym początku, czyli przypisanie tym włoskim zaimkom po prostu polskiego przypadka, czyli przy zaimkach dopełnienia bliższego, gdy odpowiadamy sobie na pytanie kogo, co, a przy zaimkach dopełnienia dalszego komu, czemu, to okazuje się, że to nie zawsze działa, są wyjątki i kurczę, to zawsze gdzieś tam łapało, mnie łapało i wracałam. I chciałabym, żeby ktoś mi wtedy powiedział, że to jest normalne, że są takie zagadnienia, do których wracać będziemy, które być może jesteśmy w stanie też lepiej zrozumieć i mając później szerszą perspektywę, większą znajomość włoskich czasowników, włoskich słówek, po prostu wrócić do tego zagadnienia, żeby je porządnie uporządkować i że to naprawdę wszystko się ułoży w tych szufladkach w głowie i to jest naturalne i normalne. Więc dziś ta elastyczność u Ciebie zakładałaby to, że jeśli są takie momenty, że czujesz, że potrzebujesz wrócić, to okej, to wróć do tego zagadnienia i ułóż je z powrotem. Być może przez to, że zrobiłaś czy zrobiłeś jeszcze kilka kroków naprzód, będziesz w stanie spojrzeć na to zagadnienie zupełnie z innej perspektywy i to, co kiedyś wydawało się bardzo trudne, dziś przyjdzie Ci po prostu z bardzo dużą naturalnością. Ja, tak jak mówię, przez to, że te zaimki gdzieś tam mi kiedyś spędzały sen z powiek, to teraz, gdy już Wam o tym mówiłam 2 tygodnie temu, że napisałam książkę PRZEPIS NA WŁOSKI, to temu zagadnieniu poświęciłam bardzo dużo miejsca w książce, tak żeby raz na zawsze po prostu to opanować z praktycznymi przykładami, z tymi czasownikami, które zachowują się nieintuicyjnie. Po prostu macie to wszystko w jednym miejscu, więc ta książka nada się i dla każdego, kto pragnie rozpocząć przygodę z językiem włoskim, ale też dla każdego, kto potrzebuje takiego uporządkowania i poczucia się po prostu pewniej w tych wszystkich strukturach i zagadnieniach gramatycznych. I teraz powiem jeszcze o jednej rzeczy, która będzie się jakby łączy nam ten drugi wymiar elastyczności tak naprawdę z trzecim. Bardzo naturalną rzeczą w procesie nauki języka włoskiego są błędy. Nie wiem, czemu my tak bardzo się boimy tych błędów i one często hamują nas w ogóle przed wypowiedzeniem jakiegokolwiek zdania. Jakiś czas temu moja uczennica, która już teraz sobie wspaniale radzi w języku włoskim i naprawdę pięknie mówi i jeździ do Włoch regularnie, przesłała mi odcinek podcastu nagrany przez Włoszkę, która nagrała odcinek podcastu o poprzednim swoim odcinku podcastu, w którym popełniła błąd językowy i to się stało jakby powodem nagrania kolejnego odcinka podcastu. Możemy sobie pomyśleć, że ojejku, jak to ktoś popełnił błąd i jakie to jest straszne. A ja bym Was dzisiaj zachęciła do tego, żeby po prostu pomyśleć sobie o błędach jako o czymś naturalnym. My również, jakby mówiąc po polsku, popełniamy błędy. Ja nieraz składając odcinki tutaj podcastu, które dla Was nagrywam, widzę, że po polsku musiałam powtórzyć coś drugi raz, bo się po prostu najzwyczajniej w świecie przejęzyczyłam i to jest normalne. To jest po prostu jakby tak jest. I absolutnie nie mówię o tym, że należy korzystać ze źródeł, gdzie ktoś nie sprawdził, gdzie jest bardzo dużo błędów i tak dalej. Jakby to nie o to chodzi, że nie warto być uważnym. Są jakby eksperci od danych zagadnień i jakby po to im ufamy, dlatego że oni to sprawdzają. Natomiast takie normalne błędy, czy przejęzyczenie, czy gdzieś tam zły przyimek, czy coś takiego, to jest jakby naturalna część procesu nauki, szczególnie jeśli stoimy jakby po tej drugiej stronie jakby osoby uczącej się. I taka presja, że <gasps> jaki to jest straszny błąd. To jest właśnie, to jest presja. A każdy błąd, który popełnisz, może być jakby nauką i wyciągnięciem wniosków. W ogóle może się stać taką sytuacją, w której ty na zawsze już zapamiętasz dane użycie. Ja na tej swojej drodze uczenia się włoskiego tych błędów miałam przecież no jakby nikt nie mówi od razu perfekcyjnie, idealnie, a nawet jak mamy bardzo wysoki poziom języka, to nadal zdarzają się nam błędy i przejęzyczenia. I to absolutnie nie jest zachęta do tego, żeby, nie wiem, gdzieś tam nie być uważnym, by nie starać się mówić poprawnie. Absolutnie nie. Jakby starajmy się to robić, starajmy się jakby wyciągać wnioski, uczyć się takich na życiowych przykładach, ale właśnie tych zasad, jak to wszystko działa w języku włoskim. To jest bardzo ważne. Ale nie dajmy sobie też wmówić, że popełnienie jakoś błędu nas skreśla. I bardzo mi się nie podoba to, co czasem widzę, jak w internecie właśnie ktoś popełni błąd. To mówię tutaj od razu o języku włoskim i podnosi się takie straszne larum, jak tak można było? Jak tak można było? No normalnie jesteśmy ludźmi i jasne, chcemy mówić po włosku, przynosi nam to bardzo dużo radości, ale te błędy są wpisane w proces nauki i gdzieś tam zdarza nam się po prostu pomylić. Więc zdejmijmy z siebie jakby tą presję i po prostu ja myślę, że takie kategoryczne podchodzenie do błędów sprawia, że nam to bardzo dużo radości z nauki języka włoskiego odbiera, a taka uważność i otwartość na to, żeby ktoś nam po prostu w miły sposób zwrócił uwagę, nie robiąc z tego niesamowitej afery, tylko po prostu powiedział, słuchaj, wiesz co, to funkcjonuje w inny sposób, inaczej, bardzo, bardzo pomaga i po prostu jest <laughs> lepszym rozwiązaniem.
Od razu przejdziemy teraz do elastyczności w mówieniu. Te błędy tutaj jakby nam się przeplatają, bo też bardzo przecież dotyczą samego mówienia, bo przez to, że my się boimy popełnić błędu, często się nie odzywamy. Jakby, słuchajcie, ja znałam osoby na swojej drodze, a uczę już włoskiego ponad 10 lat, które no niesamowity miały zasób słownictwa, pięknie pisały, rozwiązywały zadania w języku włoskim, przychodziły do mnie i nie mówiły po włosku. Nie mogłam zrozumieć, jakim cudem, no ale w sumie, tak jak sobie myślę, to mogłam zrozumieć, bo ja też ten lęk przed popełnieniem błędu i ta bariera językowa była u mnie bardzo duża. Po pierwszym roku nauki języka włoskiego, jak pojechałam do Włoch, to okazało się, że nie za bardzo, nie za dużo umiem powiedzieć, mimo że zasób słownictwa po pierwszym roku italianistyki miałam teoretycznie bardzo duży. To okazywało się, że te osoby w takich życiowych sytuacjach po prostu nie potrafiły sobie poradzić przez to, że się bały. Nie ma co, no najwyżej popełnimy ten błąd i nic się naprawdę nie stanie, <laughs> świat się nie zawali. A zachęcam Was do takiego radosnego podejścia do nauki każdego tak naprawdę języka, że nawet po 2 tygodniach czy miesiącu nauki, gdzie wy znacie podstawowe słowa typu ciao, cześć, buongiorno, dzień dobry, umiecie się przedstawić i zadać jedno podstawowe pytanie, to żeby już od tego momentu korzystać z języka. Co z tego, że tam padnie po drugiej stronie bardzo szybka odpowiedź, możecie się uśmiechnąć i powiedzieć grazie. Jak jesteście już po 3 <laughs> miesiącach nauki, możecie poprosić o powtórzenie wolniej. Po prostu chodzi o to, żeby ta bariera nie narastała. I ta elastyczność w mówieniu wiąże się jeszcze z jedną rzeczą, którą już o tej rzeczy tu w podcaście mówiłam. Mianowicie o tym, żeby się nie przywiązywać tak bardzo do dosłownego tłumaczenia z języka polskiego. Szczególnie na początku i do poziomu średnio zaawansowanego. Zobaczcie, co się wtedy dzieje. My po polsku mamy dużo większy zasób słownictwa, znamy więcej czasów i tak dalej. I gdy my próbujemy bardzo często przełożyć dosłownie to, co nam się pojawiło w głowie po polsku, to okazuje się, że użyliśmy czasu, którego po włosku jeszcze nie znamy, słówek, których nie znamy i jakby to już wywołuje nas taką blokadę i stwierdzenie, ja nie umiem tego powiedzieć. Nie umiem tego po prostu powiedzieć. Chciałabym, żebyście odwrócili to myślenie, zaczęli trochę myśleć po włosku i składali wypowiedzi z tego, co już umiecie, bo ja wam ostatnio taki dość częsty przykład podaję.
Myślę, że dlatego, że jest tutaj, mamy bardzo dużo sposobności pracy jakby zdalnej czy zajęć online. Ja się widzę często z moimi kursantami włoskiego startu. Raz w miesiącu widujemy się na konsultacjach na Zoomie i to jest dla mnie taki bardzo jakiś życiowy przykład i też pokazuje, że nie zawsze musimy znać wszystkie słówka. Mianowicie bardzo często, akurat mi, <laughs> nie działa z jakiegoś powodu klawiatura, którą mam podczepioną do komputera, no ale powiedzmy, że taka sytuacja by się zdarzyła po drugiej stronie, czyli ktoś ze mną rozmawiając nie wie, jak jest klawiatura, no i chciałby po włosku na zajęciach, czy w ogóle powiedzieć, że moja klawiatura nie działa, nie mogę nic napisać. No i jakby jeżeli on się skupi na tym, że nie wie, jak jest klawiatura, co jakby jest absolutnie naturalne, normalne, nie musimy wiedzieć, jak jest klawiatura po włosku, to ponieważ jest to pierwsze słowo, które chcę powiedzieć, moja klawiatura nie działa, to może stwierdzić, że już nie umiem tego powiedzieć, nie wiem, jak jest klawiatura, nie mówię nic. Natomiast elastyczność będzie zakładała, że mogę powiedzieć, coś nie działa, nie mogę pisać. Qualcosa non funziona. W sensie możemy użyć innych słówek i powiedzieć zamiast la mia tastiera, tak jest klawiatura, la mia tastiera non funziona, non posso scrivere, qualcosa non funziona. Zobaczcie, że bardzo wiele rzeczy możemy wyrazić prościej, naokoło. I to nie chodzi o to, żeby później nie dowiedzieć się, jak jest klawiatura i nie zapamiętać tego. Jasne, fajnie wiedzieć i zapamiętać. Natomiast bardzo często w takich sytuacjach, kiedy chcemy powiedzieć tu i teraz, z tymi zasobami, które mamy tu i teraz, to będzie to od nas wymagało elastyczności, powiedzenia czegoś naokoło, powiedzenia czegoś prościej. I do tego bardzo Was zachęcam, bo to sprawi, że naprawdę będziecie mówić po włosku i to będzie Wam przynosiło bardzo dużo radości. Bo to, że sobie poradziliśmy w jakiejś sytuacji, pomimo tego, że nie znaliśmy <laughs> nawet kluczowego słówka, dodaje skrzydeł i wiatru w żagle i czujemy się pewniej. I to może być powodem, dla którego sprawdzimy, jakie jest dane słówko, zapamiętamy je do końca życia. I po prostu po to się uczymy języka włoskiego, nie żeby być bezbłędni, perfekcyjni, znać cały słownik. My się uczymy tego języka, żeby się komunikować, wchodzić w tę interakcję po włosku i żeby to nam przynosiło po prostu najzwyczajniej w świecie bardzo dużo radości i satysfakcji.
Chciałam Wam też dać znać, że nadal możecie zamówić moją książkę Przepis na włoski z darmową dostawą. To jest ponad 400 stron takiej wiedzy, którą sama bym chciała mieć, kiedy zaczynałam naukę języka włoskiego. Prowadzę Was tam za rękę. Ponad 400 stron i 300 zadań. W takim bardzo przyjemny sposób przechodzimy przez tą włoską gramatykę. Jest też czas na zabawę, na odpoczynek, ale też właśnie na uporządkowanie sobie tych fundamentów w języku włoskim. Teraz możecie zamówić książkę jeszcze z darmową dostawą. Wejdź na stronę italia.alt.pl, link znajdziesz w opisie tego odcinka i zamów swój egzemplarz szybko i bezpiecznie. Ja dziękuję Wam za kolejny wspólny poniedziałek. Buona giornata e alla prossima!